O, felga. <laughs> Zweite Fenster. Guten Morgen, kochani. <laughs> Przyjechałem sobie na śniadanie do Maka. Powiem wam, nie miałem już dzisiaj ochoty wstać rano. Nie miałem ochoty dzisiaj z rana po prostu robić śniadania. Wykańcza mnie to pomału i zrobiłem sobie po prostu białko i tą odżywkę na masę, którą mam, i ją wypiję po śniadaniu z Maka, także będę miał i białko, i węgle. Nie miałem siły dzisiaj po prostu nic robić. Mmm, chia latte. No i ta latte za mną chodziła, nie? Wziąłem sobie kanapkę z kurczakiem, ale myślałem, że będzie do tego ten placek ziemniaczany, a to jest bez placka. Albo znowu zostałem oszukany. Ale już nawet nie sprawdzam, bo nie chcę mi się tam biec po placka ziemniaczanego. Mmm. Ale to lubię. Mam jeszcze ciastko do tego z czekoladą. Dzień świra dzisiaj miałem rano, bo kupiłem sobie te nowe buty, już chyba w tamtym tygodniu przyszły. Te, które mi się podobały. Jak one przyszły i był ten mój już rozmiar, to przestały mi się podobać. I tak leżą od tygodnia, odesłać czy nie odesłać. I dzisiaj sobie pomyślałem, a założę w sumie, nie wyglądają aż tak źle. Wyszedłem w tych butach, wiecie, tak patrzę, no i nie, jednak nie. Wróciłem do domu, przebrałem te buty. Ogólnie miałem postanowienie, żeby vloga nie nagrywać, że trochę, żebyście sobie ode mnie odpoczęli. Wyszedłem w starych butach, już wsiadłem do samochodu, mówię, jadę sobie po te, po te śniadanko. I tak nagle przyszła ochota, a może jednak vloga bym nagrał. To z powrotem po kamerę. No i dobra, jestem teraz już w maku, także spoko. Widzicie te tosty, co wam pokazuję w filmach, które jem na śniadaniu, no to one wyglądają i w sumie smakują właśnie jak te z maka, także super opcja do śniadań domowych. Jednak sprawdzę te... No mówię, tu miał być placek. Jutro jest ostatni dzień y, z tą naszą nauczycielką. I wymyśliłem w ubiegłym tygodniu, żebyśmy się złożyli po dwa złote i kwiaty jej kupili. No i zapytałem się wszyscy, tak, tak, zróbmy tak. Po czym jedna osoba mi dała te dwa euro, a trzy razy się pytałem. Dzisiaj stwierdziłem, że już się nie będę pytać. Podszedłem do tej dziewczyny, która mi dała te dwa euro i yy, oddałem jej te dwa euro. Mówię, nie składamy się, bo mówię, nikt, bo nikt nie dał, a ja już yy, trzy czy cztery razy się pytałem. No i ta druga koleżanka, co z nią siedziała, pyta się, jak to nikt nie dał, ale nikt? No ja mówię, nikt, łącznie z tobą, mówię, nie dał, <laughs> nie? No i ona poszła tam na przerwie, pogadała, no i część zaczęła mi dawać te dwa euro, ja w końcu przestałem je przyjmować. Raczej część, trzy osoby chciały jeszcze dać te dwa euro. Ja mówię tak, jedni dadzą, drudzy nie dadzą, jak ja to później policzę. I niby wszyscy się zadeklarowali, że się złożą, także ja kupię dzisiaj ze swoich te kwiaty i po prostu podzielimy to na wszystkich, no i zobaczymy, kto odda, ten odda, kto nie odda, ten nie odda. Także widzicie, no Jakiś mam tydzień, że mnie wszyscy za przeproszeniem wyrobią. <laughs> Tu na kwiatach, w McDonaldzie mi placka ziemniaczanego nie dostałem na śniadanie, gdzie głównie chciałem tego placka zjeść. No idę sprawdzić, czy jest ta kwiaciarnia otwarta. Planuję przeznaczyć trzy dychy, bo trzy dychy po prostu jak dam, a nikt mi nie odda, to nie będzie jakaś zabójcza kwota. Jeżeli jest ta kwiaciarnia otwarta, no to tam kupię ten bukiet, bo tam za trzy dychy naprawdę zrobią fajny, fajny bukiet, jak nie, to muszę znaleźć inną kwiaciarnię. No moja kwiaciarnia otwarta, czyli mieli wolne po prostu ostatnio. Bukiet się już robi, a ja wszedłem sobie do Primarka, bo pani powiedziała, że to chwilę potrwa. Chciałbym zobaczyć za spodniami, potrzebowałbym coś takiego z luźnymi nogawkami, bo nie mam takich spodni, a chyba już się starzeję i chciałbym mieć. <laughs> Patrzcie, jakie to fajne. Taka podomka, zwłaszcza teraz, że mamy po prostu marznąć. Te po osiemnaście. Ale te są grube, z takim polarkiem jeszcze podszyte. Nie no, jakbym miał brać, to bym wziął sobie tą. W burgery, tym bardziej, że ja teraz masę robię, to by to grało wszystko. To ładne. Ciekawe, gdzie one wiszą, jaki to rozmiar. L K. Znalazłem, nie ma S-ki, jest M K, no ale ja teraz tyję, to w sumie M K też by mogła być. Ładnie wygląda, kolor mi pasuje. Co myślicie, podobał, pasowałby mi taki styl czapki, takiej wiecie właśnie o tupę, tupecik, że uszy na wierzchu. To jest teraz taka kolekcja w... <laughs> Nie. <laughs> Raczej nie. Chcecie jeszcze zobaczyć inną wersję koloru? Ale podbija mi kolor oczu, bo widzę już. <laughs> Wszedłem sobie od razu, wezmę sobie, kupię świeczki. Powiem wam, że jesienią jednak wolę świeczki, jak jest taki, wiecie, żywy, fajny ogień, bo te woski, czy tak jak teraz ten dyfuzor, spoko, ale jednak, wiecie, świeczki robią taki klimat, jeszcze jak się teraz tak szybciutko wieczór pojawia. Tu widzę taka inspiracja chyba Ikeą, bo podobne mam z Ikei właśnie. Tylko tamte złote są takie matowe bardziej, a te srebrne. Po cztery pięćdziesiąt to drogo, w Ikea chyba tańsze są. A nie, to po, po złotówce, po euro znaczy się, a po cztery pięćdziesiąt złotych. Yy, po euro, a nie, no to są tańsze niż w Ikea. Taką świeczkę znalazłem, tą biorę, pięknie pachnie. Jednak wracam, bo zaraz zamykają chyba tą kwiaciarnię i dopiero będą jaja, jakbym bez kwiatów yy, wylądował, a już zapłaciłem za nie, także innym razem, bo jest mega duża kolejka tu do kas. Nie wiem, podoba wam się ten bukiet, bo jakiś taki... Pachnie jak taki pogrzebowy. Nie wiem, czy ona zrozumiała, że jak powiedziałem, że jutro ostatni dzień nasza nauczycielka jest z nami, to że nie wiem, na pogrzeb idę. <laughs> Bo jest taki mocno intensywny, takich się nie robi chyba. Może ona pomyślała, że idę na pogrzeb.
No nie wiem, i niby jest wielki, ale patrzcie, jakie tu są przestrzenie zrobione. Tu w środek jeszcze jest kapusta wsadzona, żeby ten, tak taka wiecie, ozdobna kapusta, żeby chyba objętość zrobić. No ale już jest jaki jest. Ujdzie, nie? Ale mógłby być lepszy, wydaje mi się. Ale nie wiem, czemu nie podoba mi się. Patrzcie, jakie on ma tutaj dziury. Nie wiem, czy to widać, ale o. Tu i tu taki pusty. Dajcie znać, czy wam się podoba. Podoba wam się ten bukiet? Już jest jaki jest. Pomyślałem, że was się doradzę o te buty. Chyba mówiłem wam wczoraj, że wyszedłem w nich i wróciłem, bo coś mi nie grało. To są te buty, które byłem w galerii, nie było mojego rozmiaru. Zamówiłem je online i... Widzicie, tak mi się podobają tu z profilu, ale jakieś takie są strasznie okrągłe tu z góry, jak takie chodaki kiedyś były, drewniaki. To one takie tu z przodu są, no i nie wiem, chyba je odeślę. W sklepie właśnie tak mi się podobało, bo mają ładny ten profil tutaj, tej łyżwy i w ogóle. Ale tu z góry, no to dziwne strasznie. Widzicie, jakie okrągłe? Mam jeszcze pięć dni, żeby je odesłać, także dajcie mi znać, bo niewiele czasu zostało. siedemdziesiąt siedem przecinek dziewięć. Przytyłem, no wiadomo, że teraz jest wieczór, to tam jeszcze z kilo możemy odjąć na różne rzeczy, ale... Ale tak czy siak przytyłem i widzę to. Powiem wam, że najbardziej widzę yy, po udach. Nogi to mi strasznie poszły. Czekajcie, nie wiem, czy to widać. U, tu. Poszło mi, no i jak widzicie, tyłek też mi poszło. No i w brzuch, ale to było oczywiste, że mi w brzuch pójdzie. Dobrze, że idzie też gdzieś indziej, bo jakby szło tylko w brzuch, to by było kiepsko, a że idzie jeszcze w inne miejsca, to jest spoko. Tu też mi się wydaje, że mi poszła klata troszkę. <laughs> Fajnie, fajnie. No a w związku z tyciem co, trzeba zrobić jakąś kolację. Robię sobie kolację, takiego gyrosa mam gotowego w Kauflandzie kupiłem. Co prawda wieczorami nie jem świńskiego mięsa. W dzień normalnie, ale nie mam nic z kurczaka, także sobie zrobię, ale muszę trochę uważać, bo ostatnio dowalam dużo tłuszczy też i to się dobrze nie skończy. Patrzcie, ile było wody w tym mięsie. Masakra. No i mam taką kolacyjkę, widzicie, prawie jak u Turków. Kolka zero do tego i będzie Mati jeść. Mięso nie jest dobre, bo ono się zaparzyło, a nie usmażyło. To jest po prostu gotowane. Owłoski już trochę urosły, bo patrzcie, sterczą. Wstałem przed chwilą, ale dzisiaj dobrze spałem i miałem taki głupi sen. Nie wiecie, z kim wylądowałem w łóżku, ale nie powiem wam tego. Nie powiem wam tego na razie. Kiedyś wam powiem, tylko mi przypomnijcie, dzisiaj wam nie powiem.
Ale akcja w śnie była taka, że wydawało mi się, że jest w ogóle realny ten sen i że jakby przypomniało mi się, co robiłem w dzieciństwie i wydawało mi się, że to była prawda to, co robiłem, a tak naprawdę nie była prawda i okazało się to dopiero teraz, jak wstałem, ale było to takie realne. <laughs> I jeszcze był dobry ten. Był dobry też. Co prawda, co prawda tylko we śnie, no ale dobre i to, bo tak jak mówię, ostatnio te śluby czystości, dieta <laughs> i treningi, tylko na to mam czas. Dobra, niech się woda ugotuje, bo buczeć będzie. Straszydło. Dobrze, że to, dobrze, że to w środku filmu się taki pokaże, a nie na początku. <laughs> Dla moich widzek z Niemiec, a może i widzów. Mam widzów w Niemczech? W ogóle nie wiem, ale wiem, że mam widzki. W Edece jest znowu promka. I ta kawa jest w promocji za sześć ileś. I do tego mamy już szklanki na kawkę mrożoną, z której ani razu kawy mrożonej nie napiłem się. A teraz proszę Państwa, kubek. To jest po prostu kubek, który powinien mieć każdy, kto pije z rana kawę rozpuszczalną. Ja wreszcie taki kubek mam. trzydzieści lat życia mi zajęło, żeby mieć taki kubek z Nescafe, ale proszę Państwa, <laughs> ten jest z jakimś wzorem i bym wam powiedział, co to jest za wzór, bo są trzy wersje tej szklanki i teraz nie wiem, czy powinienem już całego zestawu się dorobić, czy wystarczy mi jedna, mnie będzie satysfakcjonować. Są trzy kierunki: Azja, Afryka i chyba jeszcze coś, czy z Wietnamu. I mój to jest właśnie, no widzicie, nie, przyjmę, nie przygotowałem się merytorycznie, bo za, czy przygotować się za, przygotowałem, ale zapomniałem. Jest taki wzór, są trzy wzory, tu jest jeszcze ostrzeżenie, żeby nie być w zmywarce, ale Mati mimo wszystko umył w zmywarce i jak widzicie, kubek jest cały. Ale trochę mały, jak ja piję takie wiadro z rana. Kurczę, znowu mi coś na nosie rośnie, dawno nie było. Patrzcie, tak się ubrałem dzisiaj. Nie wiem, podobało mi się to. A teraz nie wiem, czy mi się podoba, ale idę tak. Wiem, wiem, miałem nic nie kupywać, ale słuchajcie, patrzcie, ile tutaj jeszcze tej masy mięśniowej i tłuszczowej wejdzie. Spokojnie będę mógł jeszcze po tym, po przytyciu i po schudnięciu z powrotem nosić, także myślę, że dobra inwestycja, tylko widzicie, chciałem taki college look, a teraz nie wiem, czy po prostu ten sweter mnie nie postarza, ale chyba jest spoko. Wróciłem z kursu, kwiaty dane, wyszło w porządku, część dała mi te dwa euro, część nie dała i jeszcze był sabotaż zrobiony, bo w trakcie przerwy yy, dwóch kupiło prezent, wiecie, nie powiedzieli, ale to sobie szczelili w kolano, bo nie powiedzieli innym. Yy, wyszli na środek, dają taki kosz z prezentem, ładny kosz, nie powiem, że nie.
Ale mogli po prostu powiedzieć, że się nie składamy, albo sami zarządzić, że oni chcą się złożyć, to byśmy się złożyli i dali to wspólnie. No i zrobili tam całą litanię, jak to ją lubią i że szkoda, że odchodzi. I tak o ten jeden mówi, bo ja mam trochę z nim na pieńku, ale nieważne. Ja wiem, że mu po prostu chodziło, żebym, że to, że ja wymyśliłem z tymi kwiatami, bo tak by nawet nikt nie wymyślił, żeby, żeby cokolwiek kupić, ale nie chodzi o to. Yy, chcieliśmy najpierw kupić kwiaty, ale kwiaty to są tylko na dwa tygodnie, wiecie, i, i schną, a, a to będzie pani miała na dłużej. Ładny taki kosz kupili. No i dali jeszcze jej list i ta pani nauczycielka się zapytała, czy może przeczytać, ona przeczytała. I na końcu oni we dwójkę podpisali. Cała klasa tak na wszystko, tak się, wiecie, dziwnie patrzyła, że oni nagle wyszli z tym koszem. A ja mówię, ale kwiaty, mówię, to są od nas wszystkich. No i nie wiem, czy śledzicie mnie na Instagramie, ale u mnie koło szkoły znaleźli plantację trawy i na pewno widzieliście relacje, ja tutaj też wam coś postaram się wstawić. Brokuły sadzone były, już nie wiem, algorytmie YouTube'a, jak mam do ciebie dotrzeć, były sadzone brokuły, ale słuchajcie, jakie, ile, olbrzymia ilość. Zwróćcie uwagę, ile tych doniczek. Później już nie nagrywałem, pełno lamp wyciągali, przyjechały takie auta, w które to wszystko ładowali, to były ciężarówki takiej średniej wielkości i całe te ciężarówki były załadowane najpierw tymi donicami, później lampami, później takimi rurami wentylacyjnymi w styropianie, nie w styropianie, w takiej wacie. To nie wiem, kilka kilometrów chyba tej rury były, później kable, kable pozwijane. To był normalnie pusty budynek, chyba po jakichś biurach, ale nikt by się tego nie spodziewał, ale jak to było zakamuflowane w ogóle i wydaje mi się, że to było głównie piwnice, ale jakiś strasznie duży musiał to być obszar, bo mówię wam samych tych lamp ile było, a widzieliście ile też doniczek. I tak mnie zastanawia, rozmawiałem z tym kolegą, który ze mną siedzi. Spoko, że to było, nie widać tego, ale jak to zostało wszystko zmontowane, którędy wniesione. Przecież taka ilość tego sprzętu i wszystkiego, to, to, to wiecie, no trudno, żeby tego nie zauważyć. Moi drodzy, będę się z wami żegnać. Dzięki, że obejrzałaś, obejrzałeś ten film do końca. Być może ktoś z was jeszcze nie subskrybuje mojego kanału, będzie mi bardzo miło, jak to zrobi. Wszystkich moich widzów jak zwykle ściskam i całuję. Trzymajcie się ciepło. Ciao, ciao, kuskuski. Pa!